Adam, kozioł ofiarny. Ten, który wziął na siebie wstyd i złość całego domu. W każdej rodzinie z problemem alkoholowym system musi się jakoś utrzymać. Jeśli jedno dziecko zostaje bohaterem, ktoś inny bardzo często zostaje kozłem ofiarnym. W rodzinie Ewy tym kimś był Adam, jej młodszy brat. Mówię to z perspektywy terapeuty, który widział setki takich historii. I wiem jedno, kozioł ofiarny nie rodzi się trudnym dzieckiem. On zostaje wyznaczony. Tak więc po co rodzinie kozioł ofiarny? W domu, gdzie pije się alkohol, prawda jest zbyt bolesna, żeby ją nazwać wprost. Bo gdyby ją nazwać, trzeba by powiedzieć: ojciec pije, matka współuczestniczy, dom nie jest bezpieczny, a to rozsadza system. Dlatego system robi coś innego, przenosi uwagę na dziecko. Adam bardzo wcześnie stał się tym, na kogo można było wskazać palcem. To przez niego są problemy. Gdyby on był normalny, w domu byłby spokój. Z nim zawsze są kłopoty. I tak alkohol przestaje być problemem, a problemem staje się Adam. Adam był dzieckiem, które nie potrafiło siedzieć cicho, bo w ciszy słyszało wszystko. Brzęk butelki, podniesione głosy, napięcie matki, zapach alkoholu. Kiedy w domu znów kolejna awantura po wódce, Adam uciekał do kolegów, na podwórko, do lasu, gdziekolwiek, byle dalej od nich. Trzaskał drzwiami, bywał agresywny słownie, czasem fizycznie. Przestawał chodzić do szkoły regularnie, szybko dostał etykietę trudnego dziecka. W rzeczywistości Adam był dzieckiem w permanentnym trybie alarmowym. Złość była jedyną emocją, na którą system mu pozwalał, bo strach był niemęski, smutek był ignorowany, a bezradność była nie do zniesienia. Złość przynajmniej dawała mu poczucie mocy. Jednym z najmniej rozumianych aspektów kozła ofiarnego jest złość na rodzica, który nie pije. Adam nienawidził matki. Nie dlatego, że była zła, tylko dlatego, że piła razem z ojcem, zamiast chronić dzieci. W jego świecie dziecięcej logiki wyglądało to tak. Gdybyś była matką, nie pozwoliłabyś na to. Gdybyś była dorosła, zabrałabyś nas stąd. Skoro pijesz z nim, jesteś taka sama.
Ta złość nie miała ujścia. Nie wolno było mu jej wypowiedzieć, więc została w ciele. I tam zamieniła się w impulsywność, agresję, autoagresję, sięganie po substancje, używki. Adam bardzo wcześnie zaczął pić. Potem doszły inne substancje. Nie dlatego, że chciał się stoczyć, ale dlatego, że alkohol wyciszał napięcie, narkotyki wyłączały myśli, a bycie na haju było mniej bolesne niż bycie trzeźwym w tym domu. Kozioł ofiarny bardzo często powtarza uzależnienie rodzica, ale z inną intencją. Rodzic pije, by nie czuć pustki, a dziecko pije, by przestać czuć w ogóle. I paradoks polega na tym, że system rodzinny często mówi: widzisz, to on ma problem, a alkoholika nadal nikt nie nazywa alkoholikiem. W dorosłości Adam jest ciągle wkurzony, nawet gdy sytuacja tego nie uzasadnia, nie znosi autorytetów, reaguje agresją na kontrolę, ucieka z relacji, gdy robi się emocjonalnie gęsto, sabotuje pracę tuż przed stabilizacją, nie ufa nikomu, kto chce być blisko. To klasyczny los kozła ofiarnego. Ciągła walka z systemem, ale brak języka, żeby nazwać, z czym naprawdę walczy. Adam nie walczy z ludźmi. Adam walczy z bezsilnością dziecka, którego nikt nie obronił. Między Ewą a Adamem przez całe życie istniało napięcie. Ewa odpowiedzialna, ratująca, ogarnięta. Adam chaotyczny, wściekły, problematyczny. System mówił: bierz przykład z siostry. A prawda była taka, że Ewa zamarzła, a Adam wybuchł. Dwie różne reakcje na ten sam ból. Gdy Ewa po latach wróciła ratować rodzinę, Adam był jednocześnie wdzięczny i wściekły. Czuł się jak dziecko, któremu znów ktoś zabiera sprawczość. Podświadomie karał ją za to, że uciekła w normalne życie. Bo kozioł ofiarny często myśli: ty mogłaś uciec, ja zostałem z tym wszystkim. Najtrudniejsze zdanie, jakie Adam musiałby kiedyś usłyszeć w terapii, brzmi: twoja złość jest zrozumiała, ale nie jest już bronią, jest więzieniem. Dopóki Adam nie nazwie, że był dzieckiem, że został zdradzony przez dorosłych, że jego zachowania były wołaniem o granice i bezpieczeństwo, dopóty będzie niszczył siebie, prowokował odrzucenie Potwierdzał stare przekonanie: ze mną jest coś nie tak. A to największe kłamstwo, jakie system rodzinny włożył mu do głowy. To jest moment, w którym trzeba powiedzieć coś bardzo niewygodnego, ale prawdziwego. Rodzina z problemem alkoholowym nie jest chora dlatego, że ktoś pije. Ona jest chora dlatego, że system się przystosował. I dopóki ten system działa, uzdrowienie nie jest możliwe, nawet jeśli ktoś przestanie pić. Bohater, jak Ewa, jest często postrzegany jako najzdrowszy element rodziny. Odpowiedzialny, silny, zaradny, empatyczny. Ale z perspektywy systemowej bohater robi coś, co zamraża proces zdrowienia. Dziecko bohater zdejmuje konsekwencje z innych. Gdy Ewa wraca i ogarnia życie mamy i braci, system dostaje sygnał: nie musimy się zmieniać. Przejmuje odpowiedzialność, która do niej nie należy. Bracia nie muszą dorosnąć, matka nie musi spojrzeć w lustro. Ojciec, jeśli żyje, nie musi ponieść skutków. Utrwala iluzję, że problem da się rozwiązać wysiłkiem jednej osoby, a to nieprawda. Systemowe problemy wymagają systemowych zmian. Najbardziej destrukcyjna myśl bohatera brzmi: jeszcze tylko ja się bardziej postaram i to się naprawi. Nie naprawi, bo ratowanie to nie leczenie. Natomiast kozioł ofiarny, jak Adam, jest paradoksalnie najbliżej prawdy emocjonalnej rodziny. On nosi złość, chaos, napięcie, czyli dokładnie to, czego reszta nie chce widzieć. Ale sposób, w jaki to robi, również blokuje uzdrowienie. Jak kozioł ofiarny blokuje uzdrowienie. Odciąga uwagę od źródła problemu. Gdy Adam pije, awanturuje się, łamie prawo lub robi dramaty, cała energia idzie w niego. Alkoholizm ojca i współuzależnienie matki znikają z pola widzenia, daje rodzinie wygodnego wroga. Łatwiej powiedzieć to przez Adama, niż zmierzyć się z prawdą o sobie. Utrwala narrację wstydu. Rodzina zamiast powiedzieć mamy problem, mówi mamy trudne dziecko. Kozioł ofiarny płaci najwyższą cenę. Dostaje etykietę, internalizuje winę, często przejmuje rolę tego, który i tak wie, że się nie uda. A system oddycha z ulgą, bo prawda została przeniesiona na niego.
Najpotężniejszą i najbardziej blokującą rolą w tym układzie jest rodzic współuzależniony, w tym przykładzie matka. Nie dlatego, że jest zły, ale dlatego, że jest strażnikiem status quo. Jak współuzależniony rodzic blokuje uzdrowienie, normalizuje patologię. Nie jest tak źle. Inni mają gorzej. Nie odejdę od tego, bo jak sobie poradzę. Chroni uzależnionego przed konsekwencjami. Tłumaczy, kryje, minimalizuje. Pije razem, żeby było spokojniej, żeby mniej wypił. Rozdziela dzieci na role. Jedno idealizuje, drugie demonizuje, żeby nie spojrzeć na relację z partnerem. Najbardziej toksyczne zdanie współuzależnionego rodzica brzmi: dla dobra rodziny musimy to jakoś wytrzymać. Tylko że wytrzymywanie nie leczy. Wytrzymywanie przedłuża cierpienie. Te role nie istnieją osobno, one wzajemnie się zasilają, bohater ratuje, więc inni nie muszą brać odpowiedzialności. Kozioł wybucha, wtedy problem zostaje przesunięty na niego. Rodzic zaprzecza, więc system pozostaje nienaruszony. I tak powstaje zamknięty obieg bólu. Bez prawdy, bez granic, bez realnej zmiany. Każdy robi swoje, ale nikt nie robi tego, co naprawdę jest potrzebne. Uzdrowienie rodziny zaczyna się nie od terapii wszystkich naraz, ale od rozpadu ról. To zawsze boli. Bohater musiałby przestać ratować, zgodzić się na to, że ktoś się nie podniesie, przeżyć winę bez cofania się. Kozioł ofiarny musiałby zobaczyć, że jego złość ma sens, ale przestać używać jej jako tożsamości. Oddzielić zranienie od problemu. Natomiast rodzic współuzależniony musiałby zobaczyć swój udział, przestać chronić iluzję, uznać, że spokój nie jest tym samym co zdrowie. I to jest moment, którego większość rodzin nie chce przekroczyć. Bo role są znane, a to, co nieznane, może być niebezpieczne. A zdrowienie oznacza wejście w nieznane. A najważniejsze zdanie na sam koniec: rodzina nie rozpada się wtedy, gdy role przestają działać. Rodzina rozpada się dużo wcześniej, tylko nikt tego nie chce widzieć ani nazwać. Role są tylko rusztowaniem wokół ruin. Dopóki stoją, wydaje się, że coś jeszcze istnieje. Ale prawdziwe uzdrowienie zaczyna się dopiero wtedy, gdy ktoś ma odwagę powiedzieć: nie będę już grać tej roli, nawet jeśli system się przeze mnie zawali. I bardzo często tą osobą jest bohater. Albo kozioł ofiarny, który pierwszy przestaje się niszczyć.